Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Podaj miarę mniejszego z kątów, które tworzą duża i mała wskazówka o godzinie jedenastej. No akurat jedenastą tutaj mamy, czyli jest to ten kąt. Zaznaczamy tutaj jedną część z dwunastu, bo mamy jedną godzinę na dwanaście możliwych. I teraz mamy tutaj pełne koło, czyli z trzystu sześćdziesięciu stopni. To nam się tutaj skraca przez dwanaście i mamy trzydzieści stopni. Podpunkt B, godzina dziesiąta. To wtedy ta wskazówka jest tutaj. Hop. I mamy do czynienia z takim kątem. Tutaj. Czyli jest to kąt dwa razy większy. No to możecie sobie tutaj napisać w odpowiedzi, że to jest sześćdziesiąt stopni. A jak pani wymaga, czy tam też pan od Was obliczeń, no to mamy teraz jeden, dwa, dwie godziny, czyli dwie na dwanaście godzin z pełnego koła. No to tutaj jest jeden, tutaj jest trzy, dwa razy trzydzieści to sześćdziesiąt stopni. C. Dziesiąta trzydzieści. No to wtedy mamy, znaczy teoretycznie, bo to tam jest takie e, lekkie przesunięcie wtedy i będziemy mieć tutaj na dziesiątą krótką, a długa na trzydziestce. Czyli byłoby to, ona też już będzie w połowie. No, uznajmy to, bo pomiędzy dziesiątą a jedenastą ona też się przesuwa, więc ona będzie gdzieś tu. O. Czyli mamy tak. Dobra. Czyli będziemy mieć tak. Raz, dwa, trzy, cztery i pół. Czyli tutaj mamy cztery i pół na dwanaście pełnych godzin z trzystu sześćdziesięciu stopni. No to znowu tutaj jeden, tutaj trójka. cztery i pół razy trzy, trzydzieści. To zero do dołu, tu pięć, jeden dalej, dwanaście, trzynaście i odcinamy. Będzie sto trzydzieści pięć stopni. I podpunkt D, Tutaj akurat spoko, bo mamy równą piątą. To będzie tak, tutaj krótka, znaczy, przepraszam, długa, a ta będzie tu. Czyli mamy tu, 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 tu i dotąd. To jest taki kąt. Czyli mamy pięć godzin na dwanaście możliwych z trzystu sześćdziesięciu stopni. jeden, trzy, pięć razy trzydzieści to jest sto pięćdziesiąt stopni. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.